Cześć! A dzisiaj, żeby dopełnić już całkowicie temat o tym modelu, to sobie porozmawiamy jeszcze o wersji pozytywowej, a jest to AE-1500WH, a ta wersja to 1AV. Nagrywałem już kiedyś wersję o negatywie, ale jakoś tak w mojej głowie coś dźwięczy, żeby zamknąć już ten <laughs> temat tego modelu i uzupełnić go właśnie o film z tym pozytywowym wyświetlaczem. Także sobie chwilę o nim pogadamy, postaram się, żeby to nie było za długo. No i co? Zobaczcie, to jest ta seria tych tanich zegarków tak naprawdę, bo to jest w okolicach 150 zł, nawet można wyrwać go taniej. Spójrzcie na jego czytelność. No chyba nie da się bardziej, generalnie nie ma chyba większego wyświetlacza, ja cały czas poszukuję. No może jego młodszy brat 1600, który ma generalnie bardzo podobny, tylko jest bardziej powiedzmy kwadratowy, że tak to ujmę. Troszkę inna tarcza, no ale spójrzcie, jak to wygląda naprawdę. Naprawdę tutaj Casio dało czadu <laughs> z czytelnością. I zegarek jest dosyć prosty, ale to jest chyba jego zaleta tak naprawdę, bo zobaczcie, co my tutaj mamy. Ten duży napis nas informuje o tym, że bateria jest na 10 lat, więc to jest całkowicie spoko. Wodoodporność 100M, czyli 10-barowa. No co chcieć więcej na co dzień do użytkowania, tak naprawdę kupić, zapomnieć. I trudno, no niech się obija, bo faktycznie ten zegarek ma tendencję, ten ekran jest spory i nie jest aż tak głęboko schowany tak naprawdę. No nie jest też to super płytko, ale nie nazwałbym tego schowaniem tego głęboko. No i co jest jego minusem, jest niestety z jakiejś krzywicy czy z jakiegoś tworzywa, no i jest podatny bardzo na zarysowania, to fakt, to trzeba mu przyznać, miejcie to na uwadze. No ale co, w razie czego możemy zawsze po <laughs> 10 latach kupić sobie drugi, więc taka jest moja rada na ten temat, bądź nawet polecałem jednemu z użytkowników tutaj w komentarzach i faktycznie rozmawialiśmy, później użył pasty Polywatch, takiej zwykłej, tej do akrylowego szkła za 20 zł i ekran jest przywrócony do użytku, nawet jak był mocno zarysowany, także zalecam taką sprawę. Dobra, przejdźmy sobie szybko przez wygląd jeszcze raz. Tutaj się co do negatywu, zobaczcie, mam go na ręce aktualnie, więc zobaczcie, jak on sobie wygląda. On jest trochę w innym odcieniu, ten jest czarny. Może go dam tutaj, tak. Ja jeszcze dla uzupełnienia tego tematu, żeby już w pełni go zamknąć, rzucę jeszcze takie typowe swoje porównanie w różnym oświetleniu tych zegarków, żeby ułatwić niektórym zakup, jeśli chcą albo nie chcą, czy się zdecydują na taki. Zobaczcie, tutaj też mamy czytelność bardzo wysoką, mimo że to jest negatyw, więc bardzo mi się też podoba. I zobaczcie.
Troszkę brud się gdzieś tam zbiera, to trzeba mieć na uwadze, bo on jest tak skonstruowany, że tutaj to szkiełko zachodzi jakby i w tych rowkach potrafi się coś tam nazbierać. No ale co z tego? Troszkę bolą te fejkowe śruby, no ale to taki typowy styl Casio, już żeśmy się do tego przyzwyczaili, mam wrażenie. Zobaczcie, te napisy są takie trochę jaśniejsze, tutaj ten jakby obwoluta tego bezela też jest taka troszkę jaśniejsza, w tej wersji jest tutaj czarna, jak widać. I tak to jest. Oczywiście nie martwcie się, co to jest za model dokładnie, co ja tutaj powiedziałem za dziwne oznaczenia i cyferki. Zajrzyjcie sobie do opisu tego filmu i tam wrzucę Wam dokładne nazewnictwo tych zegarków, także po prostu sobie skopiujcie, wrzućcie w jakiś tam sklep, jaki lubicie i będziecie wiedzieli, o co chodzi. W opisie będzie oczywiście reszta tych filmów na ten temat i mamy zamknięty model. Więc dobra, jeszcze troszkę co mogę powiedzieć o użytkowaniu tego. Tak jak wspominałem wcześniej, ten pasek jest sztywny. No i faktycznie, no, dla tych, którzy nie zmieniają zegarków, no to może jeden dzień będzie Wam się wydawał sztywny, bądź dwa i się przyzwyczaicie, a ja jak zmieniam te zegarki, to niestety tutaj ta sztywność jest zauważalna. No ale co możemy oczekiwać w zegarku za 150 zł? Mi się wydaje, że nie możemy mieć tu za dużo do życzenia już. Zobaczcie, 3502 moduł AE1500WH. Dekielek przykręcony na śrubki, stan taki po prostu zwykły. Dodatkowo mamy jeszcze tutaj delikatnie zachodzące gumki z paska na dekielek, co ma go chronić. Tak samo ta konstrukcja, tak jak już mówiłem Wam kiedyś, zresztą wspominam o tych, w tych zegarkach, którym to widzę, że ma chronić przed takim odbiciem, jeśli nam wypadnie, nie będąc na ręce. Tak to jest zrobione. Jeszcze szybkie porównanie tutaj, jak on sobie ma, użyjmy jakiegoś opakowania. Nie, on przyciskami leżąc na boku, no nie, tu nawet chyba, że nam się już to tak spiłuje, bo jest faktycznie chyba z milimetr może różnicy. Za bardzo nie dotyka przyciskami, tak to ujmę. Więc spokojnie, jak będzie sobie leżał na płasko, to nie będzie dotykał przyciskiem. Zobaczcie, tutaj zapinka z tworzywa, ale bardzo wytrzymałe, bardzo mocne, to nawet się nie wygina. Szlufka zwykła jakaś, ale z dziurkami zawsze jakieś oddychanie powiedzmy jest. Jeśli chodzi o pasek, to generalnie on się nie otwiera, wszystko jest zapięte, bo ma takie, zobaczcie, tutaj nawet i widać też, to tak wszystko jest jakoś spasowane i naprawdę czyni to użytkowanie całkiem wygodnym. No, mimo tej twardości tego paska, to na pewno. No i co? Co my mamy tutaj dalej? Jeszcze oświetlenie zobaczycie sobie w filmach z porównaniem, bo ja tam to tutaj wrzucę, ale wam, o, proszę bardzo, jest dosyć mocne. Wrzucałem je też na shorty, to tam właśnie dużo osób pisało, że bardzo mocne. Fakt, jest to dosyć mocne. A tutaj, albo dobra, jeszcze zgasimy, szybki rzut na to. Tutaj jest trochę odwrotnie, tutaj się podświetlają w taki sposób te cyfry. Też bardzo czytelnie.
To na pewno. No więc co? Czekajcie, bo coś nie ostrzyło. Podstawowe funkcje, jeszcze przejdźmy sobie przez tarczę. Zobaczcie, tutaj taki 10-sekundnik sobie odlicza, schodząc do końca. Teraz będziemy to właśnie widzieć i zacznie sobie od nowa. Na dole sekundy, duża, czytelna, jak wspominałem, godzina, to jest akurat bardzo fajne, a szczególnie dla osób, które no już może mają problem ze wzrokiem i te malutkie Casio przeszkadzają im gdzieś te napisy. Dużo tego widzę w komentarzach, dlatego stąd to moje stwierdzenie, że nawet pisaliście, że Casio produkuje zegarki tylko dla ludzi z dobrym wzrokiem. Bardzo ciekawe stwierdzenie, bo niektóre można byłoby to tak nazwać, też szczególnie te malutkie, no ale tutaj bez problemu. Zobaczcie, jak to wygląda. Casio napisane tutaj na wyświetlaczu, ale na tej warstwie wyżej, tak to jest, takie mam wrażenie. Tak, no mamy tutaj po prostu datę z dniem tygodnia. Szkoda, że przy takim dużym ekranie tylko dwuznakowa, a nie trzyznakowa. Też lubię o tym wspominać. No i jeszcze tutaj dorzucono 5 alarmów na czole. No i tutaj mamy jeszcze takie napisy, które muszę obrócić. O, alarm chronograf, zobaczcie, w takim kolorze czerwonym, bo ten tutaj jest w takim kolorze, te elementy ma niebieskim akurat, tak to jest tutaj pomalowane. I tutaj taki wskaźnik centrujący, że tak to ujmę. I tutaj farba to nie jest nabite jakby, tak mogę po nich spokojnie pojeździć, bo to jest wgłębienie, więc też nie powinno się tak wycierać. Te napisy mogą ucierpieć pierwsze, no bo one nie mają takiego wgłębienia. Jeszcze rzut na pasek z tej strony, tu jest takie skrzydełko, które też jakoś to tak jakby trzyma w takiej pozycji dosyć wygodnej. No i co wam powiem, no ja mam nadgarstek 16 cm, jeszcze wam mówię, zobaczycie sobie w tych innych filmikach, bo tutaj jest blisko i on tak jakby wypełnia ten nadgarstek, ale to jest dosyć duży zegarek i jak sobie widzimy, znaczy wam zaraz powiem, to jest 54,4 mm na 51, no więc całkiem spory, to nie ma co. No i grubość prawie 16, 15 przecinek coś, więc całkiem sporo, no ale no to takie tego typu zegarki tak Casio sobie robi. Więc to w G-Shockach jest absolutnie normalne, to nie jest G-Shock, zwykły zegareczek za parę złotych. No i co, szybki przegląd jeszcze funkcji sobie zobaczymy, bo jest, mówię, zajrzyjcie do opisu, tam będzie filmik z ustawieniami tego zegarka, więc nie będę się tutaj już powtarzał, tylko sobie przelecimy dla tych, co jeszcze nie widzieli. Mamy alarmy i mamy ich 5, także to jest też fajne. Dodatkowo możemy sobie ustawić pikanie godzinowe, to co dużo osób lubi, ale mamy też te alarmy, które możemy zdefiniować na dany miesiąc lub na dany dzień, bądź po prostu codziennie, więc możemy sobie używać tych 5 alarmów jako przypomnienie o czymś, nie wiem, o zapłaceniu rachunków, czy o rocznicy, może też być wygodne, bo możemy to ustawić tylko na dany dzień miesiąca i dany będzie nam dzwonił tylko raz w roku. Całkiem ciekawa funkcja, jeśli chodzi o tego typu przypomnienia, to może się przydać faktycznie. Jedziemy dalej, mamy timer, więc 24-godzinny. Zobaczcie, go odpalimy akurat od zera, to tak rusza. Możemy sobie to oczywiście zdefiniować bez problemu. Całkiem spoko. A jeszcze Wam, może zanim przejdziemy dalej, to jeszcze Wam pokażę, jak brzmi ten alarm. Może będzie tutaj to słychać. Tak to brzmi. No więc typowo w sumie tak naprawdę, ale możecie sobie to zawsze sprawdzać, czy ten... Co do kwestii budzenia tego, to miałbym wątpliwości, chyba że jesteście dosyć czujni przy śnie. No, ja kiedyś próbowałem tego typu alarmem się obudzić i muszę mieć ich więcej ustawionych, dlatego mamy alarm drzemka jeszcze pod ostatnią pozycją. Jeśli nie, tutaj jest alarm pod pierwszy, alarm drzemka jest pod pierwszą pozycją, bodajże tak. Widzicie, dostajemy SNZ, więc możemy sobie tak to ustawić, ale mówię, zajrzyjcie do tego opisu, jeśli Was interesuje samo ustawianie, to znajdziecie tam w opisie link do mojego filmu. I wtedy w tym alarm będzie nas budził 5 razy, nie, 7 razy co 5 minut będzie wybrzmiewał. No plus możemy resztę tych alarmów sobie ustawić, więc no jest szansa, że w okolicach godziny to może wstaniemy, także, ale to już indywidualna sprawa. Dobra, mamy ten timer, o którym wspominałem. Jeszcze sobie rzucimy, czy tutaj jest, bo już nie pamiętam, czy tutaj jest timer. To jest chyba dosyć prosty ten timer. Myślałem, że ma pętlę, ale chyba nie. Nie, nie wydaje mi się. Minutę najmniej możemy ustawić, zobaczcie. No czasami się to przydaje. No i co? Jest jeszcze stoper z setnymi, więc całkiem fajnie. Zobaczcie, tak to wygląda, taka animacja. Wężyk sobie nam jeszcze tutaj leci. Dla tych, co używają stoper często, to będziecie zadowoleni, bo jest bardzo czytelny. I to by było na tyle. A, jeszcze jest dual time, <laughs> oczywiście, że tak. Nie jest to world time, tylko dual time. Możemy sobie ustawić po prostu dowolną drugą godzinę. Szkoda, że w tym to mi jeden tutaj brakuje. Przy tak dużym ekranie można byłoby tutaj dorzucić jeszcze godzinę naszą bazową, żeby widzieć dwa naraz czasy i zostawiać sobie w tej pozycji na przykład, bo nas to interesuje, to jest czas akurat Nowego Jorku, a dorzucić jeszcze tutaj godzinkę naszą bazową. No nie ma tego, szkoda, bo by się moim zdaniem taka mała zmieściła u góry, więc może zabrakło tam troszkę tych znaków. No dobre pytanie. Zdecydowanie mogłoby być tutaj na górze. Jest nawet moim zdaniem na tym ekranie tam miejsce. No ale niestety producent tego nie przewidział w tym modelu. No i co? To by było na tyle. Zamykamy temacik. Dorzucam jeszcze ten film w opisie o porównanie jednego z drugim, ale muszę zaczekać jeszcze, mam nadzieję, że wyjdzie słońce. Tak jak widzicie, mamy 5 grudnia, więc chyba próżne moje tutaj marzenia na ten temat. Dzięki bardzo i to by było na tyle. Widzimy się w następnych filmach.